Nad nami nie było nic, była pusta przestrzeń i z każdą jedną ością, która tutaj, tą stalową, która tutaj przybywała, przybywało ludzi zainteresowanych, ludzi, którzy czekali na ten stadion, na efekt końcowy.
4 lata wysiłku w kilkadziesiąt sekund. Tylko na tych zdjęciach polskie areny na Euro rosną w oczach, bez względu na pory dnia, pory roku, nie zważając na cokolwiek.
Każdy stadion miał swoje własne problemy. No, były problemy wynikające na przykład ze srogiej zimy, kiedy to nie można było dotrzymać pewnych terminów. Były problemy związane z oddaniem stadionu do użytku, kiedy to nagle okazało się, że nie jest możliwe przeprowadzenie meczu testowego w Gdańsku. Pamiętamy, że mecz Polska-Francja musiał odbyć się w Warszawie. Były problemy wynikające chociażby ze zmiany wykonawcy we Wrocławiu. Wówczas były, pamiętam, takie komentarze, to niemożliwe, żeby we Wrocławiu zdążyli, na pewno nie zdążą i będzie wielka kompromitacja.
Gigantyczne oczekiwania rodzimej opinii publicznej i nie mniejsza presja ze strony Europejskiej Unii Piłkarskiej towarzyszyły od pierwszego dnia przygotowaniom do Euro 2012.
Te początki oczywiście były trudne, no bo wiadomo, że w Polsce kilka lat temu nie było osób, które posiadałyby odpowiednie doświadczenia.
Jakby tego było mało, UEFA postawiła Polsce i Ukrainie długą listę warunków do spełnienia.
To są kilkusetstronicowe dokumenty, które opisują punkt po punkcie, jak stadion ma wyglądać, począwszy od rzeczy najważniejszych, czyli murawy, trybun oraz powierzchni dla gości VIP, skończywszy na takich szczegółach jak chociażby wielkość pomieszczeń dla lekarzy badających krew piłkarzy, bądź też na przykład kąta nachylenia jednego krzesełka w stosunku do drugiego.
Gdy w kwietniu 2007 roku Polsce przyznano współorganizację Mistrzostw Europy, nasz kraj nie dysponował ani jednym takim obiektem.
Dla nas najważniejsze było, żeby ten stadion był jak najbardziej piłkarski i oferował jak najbardziej atrakcyjne przedstawienie.
Dlatego już na papierze 44-tysięczny Lampion z Wrocławia różnił się od aren w Gdańsku, Poznaniu i Warszawie.
Kiedy mamy do dyspozycji właśnie te 56 rzędów, powiedzmy, trybun, jeżeli nie rozdzielimy tego na pół, wrażenie stadionu o tej samej pojemności, ten stadion robi wrażenie, że jest większy.
A to jedyny stadion z historią. Na atmosferę obiektu Lecha Poznań jego kibice pracowali przez 30 lat. Arena w stolicy Wielkopolski to weteran, dziś po sporym liftingu.
Z punktu widzenia architektów budowniczych może jest trochę trudniej niż kiedy buduje się od zera. Na pewno było nam o tyle łatwiej, że skończyliśmy trochę wcześniej, więc mieliśmy też dużo więcej czasu na to, by się przygotować, by zadbać o te aspekty związane z bezpieczeństwem. Dzisiaj UEFA mówi, że drugim stadionem po Stadionie Donieckim, najbardziej przygotowanym w kategoriach bezpieczeństwa, jest Stadion Poznański.
Jeden z głównych wymogów UEFA, stadion musi być opuszczony w ciągu 8 minut przez wszystkie osoby znajdujące się na nim podczas imprezy. I tak nasze stadiony spełniają ten wymóg.
To wszystko zależy od tego, jak szybko poruszają się ludzie. No ale powiedzmy z tych najwyższych sektorów jakieś 4-6 minut udaje się ewakuować ludzi.
Za 4 miliardy 300 milionów złotych mamy stadiony, jakich jeszcze nie było.
Stadiony w Polsce to przede wszystkim nie są stadiony tak jak do tej pory rozumieliśmy, to, że to jest murawa, trawa i dookoła trybuny. Stadiony w Polsce w chwili obecnej to są wielofunkcyjne areny.
Czy zatem są to obiekty skazane na sukces? Teoretycznie tak, ale zysk operatorzy stadionów muszą sami sobie wypracować.
Chodzi o to, żeby kibica przyciągnąć jak najszybciej przed meczem i jak najpóźniej go wypuścić po meczu. Żeby stadion nie żył tylko od meczu do meczu, ale w trakcie tygodnia również kibice mieli możliwość przyjścia tutaj i poczucia, że to jest ich miejsce, ich stadion.
We Wrocławiu ma w tym m.in. pomóc 9000 metrów kwadratowych powierzchni biurowych i miejsce, z którego przez żołądek najbliżej do serca.
W tej chwili znajdujemy się wewnątrz biznes klubu. Jest to taka największa część restauracyjna w tej chwili na stadionie, gdzie może usiąść w jednym momencie przy stolikach 1500 osób. Tutaj goście VIP mają okazję w przerwie meczu coś zjeść, mają okazję porozmawiać, wymienić się uwagami na temat przebiegu spotkania, czy też porozmawiać o biznesie.
Światowe doświadczenia pokazują, że stadiony najwięcej zarabiają na VIP-ach. W Warszawie na klientów o wysokich wymaganiach i grubych portfelach czeka ponad 60 ekskluzywnych lóż.
Każdy najemca tej loży, oczywiście na określonych zasadach, będzie mógł z tej loży korzystać o każdej porze dnia i nocy, również z dostępnym serwisem concierge.
Oto perła w koronie Stadionu Narodowego. Loża prezydencka jednocześnie może gościć 112 osób. Tajemnicą Poliszynela jest to, że na Euro 2012 miejsce z takim widokiem na murawę kupił rosyjski krezus Roman Abramowicz. Ponoć za prawie 5 milionów złotych. Po mistrzostwach ma być taniej.
Jeżeli to jest standardowe wydarzenie, koncert czy mecz, średnio myślę, że takie ceny zaczynają się od 30 tysięcy złotych w górę za jedną imprezę.
Jak królowie mają szansę poczuć się na polskich stadionach, także piłkarze. Szatnie na stadionach w Poznaniu i w Warszawie oszałamiają wielkością i wyposażeniem.
Jest 12 wanien, tak jak pan widzi, czyli nawet z jednym zapasowym zawodnikiem lub z trenerem. I oczywiście jest też miejsce do zabiegów związanych z masażem, z taką pierwszą pomocą. To wszystko, co jest niezbędne dla piłkarzy, to mamy, tylko że razy 4.
W Gdańsku zadbano nie tylko o ciało, także o duszę. W ekumenicznej kaplicy pod wezwaniem świętego Pawła Apostoła już teraz piłkarze mogą modlić się o zdrowie i korzystny wynik. Stadion w Gdańsku zadziwia zresztą od fundamentów po dach.
Znajdujemy się w hydroforni. Tutaj za ścianą mamy jedną i drugą, mamy zbiorniki do wody deszczowej, która spływa z dachu, jest gromadzona później przez tutaj pompy i zawory jest tłoczona na murawę. To można powiedzieć jest takie serce systemu zraszania murawy. Żeby czuć się tutaj bezpiecznie, żeby wiatr i śnieg nie zagrażał nam, projektant przewidział coś takiego jak system do monitorowania ugięcia tego dachu. Promień lasera jest wysyłany z tej skrzyneczki i na monitorze komputera dzięki temu uzyskujemy wynik, czy jest ugięcie tego dachu, czy nie.
Swój bursztynowy charakter stadion w Gdańsku zawdzięcza 18 tysiącom poliwęglanowych płytek, misternie wyłożonych na dachu i poszyciu areny. W słoneczne dni efekt zapiera dech w piersi. Bez względu na aurę fascynuje unikatowy w Polsce dach Stadionu Narodowego w Warszawie.
Jest to lekka konstrukcja linowa. Dzięki temu też i membrana, która jest użyta jako materiał do tego dachu, jest dużo lżejsza. Można łatwiej operować tym dachem, dużo szybszy czas rozkładania, składania. Posiadając taki dach, możemy zaoferować naszym klientom dużo większe możliwości niż stadion zupełnie odkryty.
Areny Euro 2012 są naszpikowane elektroniką. To, co rzuca się w oczy na każdym ze stadionów, to setki głośników i telewizorów plazmowych. Odwiedzając strefy biznesowe czy bufetowe, kibice nie stracą ani jednej akcji z meczu, a po powrocie na trybuny zobaczą swoje reakcje i doping na zawieszonych pod dachami telebimach.
Telebimy mają 116 metrów kwadratowych, każdy jeden składa się ze 120 takich pojedynczych ekranów i są największe, jeśli chodzi o takie obiekty sportowe w naszym kraju.
W takim miejscu taki widz wzbudza respekt. Niestraszne mu są odgłosy maszyn na stadionie. Forfiter to dwuletni jastrząb, który wraz z kolegami pracuje na gdańskiej arenie.
Naszym zadaniem jest doprowadzenie do tego, żeby gołębie przestały na tym terenie bytować i nie próbowały gniazdować, żeby uznawały ten teren jako teren zbyt niebezpieczny do wyprowadzenia lęgów dla swoich młodych, żeby zaczęły go omijać po prostu. Jest to naturalny wróg, jak gdyby strach przed nim jest instynktowny zupełnie, w przeciwieństwie do metod technicznych, które z czasem po prostu gołębie uczą się ignorować zupełnie.
Wtorek. PGE Arena Gdańsk ma kolejnych gości. Stadion można zwiedzać także w środę i sobotę. Chętnych nie brakuje.
Zwiedzanie stadionu cieszy się bardzo dużą popularnością. To widać, że ten głód tego typu obiektów w Polsce jest i będzie jeszcze długi czas. Taki tour trwa około 70 minut, więc można naprawdę zobaczyć ten stadion od kuchni.
Jakie wrażenia?
Świetne.
Co najbardziej się podoba?
No wizualnie to bardzo ładnie to wszystko wygląda. Może tam w środku te szatnie tak, ale tutaj wrażenie jest, duże jest.
To siadaj, gruby się
Na tych trybunach było prawie milion osób przez ostatnie półtora roku, ponad 50 meczów, koncertów, innych wydarzeń. Pokazało nam, że stadion zajmuje niezwykle ważne miejsce w świadomości poznaniaków.
To samo twierdzą w stolicy Dolnego Śląska.
Wrocławianie i kibice pokochali ten stadion. Staje się on zgodnie z założeniem tym nowym miejscem spotkań we Wrocławiu.
Pierwsze dwa mecze ligowe Śląska obejrzało na nowym stadionie miejskim we Wrocławiu aż 85 tysięcy osób.
Na początek była ciekawość nowego stadionu dla co niektórych to było po prostu kwestia sukcesu klubu, dobrze szło, no to ludzie przychodzili. Teraz troszkę gorzej idzie, no to ludzie, wiadomo, wybierają inne atrakcje.
Gdy przeminęła ciekawość, a wyniki nie rozpieszczają, trudno wypełnić po brzegi taki stadion.
My musimy wygrywać mecze i nie grać o utrzymanie, tylko grać gdzieś wyżej w tabeli, to wtedy na pewno na ten stadion będzie dużo ludzi przychodziło.
Na meczu Lechii z Koroną Kielce trybuny Bursztynowej Areny wypełniło 7,5 tysiąca kibiców. Efekt? Stadion wręcz świecił pustkami.
Choćby ci kibice się starali jak mogą, jednak nie wypełnią szumem jakby wielkości tego stadionu i ta atmosfera no nie jest taka gorąca, ale <laughs> cóż, no chcieliśmy nowe stadiony duże, lepsze mieć takie, jakie... Trzeba się cieszyć, trzeba się cieszyć. No.
Bez względu na frekwencję ci ludzie dbają, by Stadion Miejski we Wrocławiu był zawsze przyjazny dla swoich gości. Wyposażeni w najnowocześniejsze narzędzia do monitoringu, eksperci z Centrum Dowodzenia mogą bez trudu dostrzec najmniejszy detal na przeciwległej trybunie.
Właśnie w tym miejscu swoją siedzibę mają wszystkie służby odpowiedzialne za bezpieczeństwo kibiców, którzy przychodzą na stadion. Te monitory za mną pokazują widok z ponad 360 kamer, które są zainstalowane nie tylko na stadionie, ale również wokół niego.
Gdy mowa o tym, co dzieje się wokół stadionów, to w Gdańsku już zrobiło się ciekawie.
Czymś, co wyróżnia ten stadion spośród innych stadionów, myślę na skalę europejską, ale zaryzykowałbym twierdzenie też, że na światową, jest fakt, że dookoła stadionu, tutaj na promenadzie zewnętrznej mamy profesjonalny tor wrotkarski z automatycznym pomiarem czasu.
Stadion to są trybuny, bezpieczeństwo i tak dalej, ale tak naprawdę dla zawodników i dla jakości meczu trawa, jakość tej murawy jest najważniejsza. Żeby ta piłka chodziła gładko i wtedy to i jakość też jest lepsza, wiadomo, tego spektaklu.
A jak się przekonaliśmy we Wrocławiu i Poznaniu, piłka nie chodzi tak, jak powinna.
Po środku jest bardzo mało trawy i poprzez to też może to rzucać się w oczy. Ale mam nadzieję, że po prostu, że ona dojdzie do siebie.
Myślę, że ktoś nie wziął pod uwagę tego, że klimat, w jakim tutaj żyjemy, nie sprzyja temu, żeby boiska były do końca zadaszone, bo gdzieś ten dostęp słońca jest ograniczony.
Bez trawy trudno grać w piłkę nożną. Zielony dywan to marzenie każdego operatora stadionu. Wszędzie zakaz wstępu na murawę. Każde źdźbło trawy na wagę złota.
Ta zima pokazała, że w takich najkrótszych dniach jednak słońce nie dociera bezpośrednio na murawę, ono dociera przez poliwęglan. Ta strona jest bardziej nasłoneczniona, ta mniej.
Zakładamy, że ta murawa będzie wymieniana raz do roku. Ewentualnie druga opcja, która jest brana pod uwagę, to doświetlanie murawy.
W Poznaniu murawę wymieniano już kilkakrotnie, bezskutecznie. Teraz przy Bułgarskiej na trawę wszyscy chuchają i dmuchają, w przenośni i dosłownie. Te dmuchawy zapewniają murawie odpowiednią wentylację, żarówki wyręczają zaś słońce. A wszystko po to, by popularny kolejorz mógł dokończyć sezon na własnym boisku.
Trzeba wielu starań, by ta murawa była dobrej jakości. Im bardziej zamknięta bryła stadionu, tak jak jest to na poznańskim stadionie, tym ta murawa ma większy problem z wegetacją.
Murawa to jest taki element, który po prostu, mówiąc lapidarnie, się zdziera. Tak? Na stadionie Wembley w 2010 roku bodajże wymieniano murawę 11 razy. Wymiana dwu-, trzykrotna nie jest tutaj problemem. Tak? Oczywiście musi być to w odpowiedni sposób zarządzane, muszą być odpowiednie osoby, które zajmują się opieką nad murawą. Na zachodzie tak zwany greenkeeper to jest jedna z najważniejszych osób na stadionie.
Jedynie w Warszawie perspektywa częstej wymiany murawy nie wydaje się robić wrażenia na włodarzach Stadionu Narodowego.
Nasz stadion został tak pomyślany, żeby docelowo posiadać tak zwaną murawę modułową. To znaczy murawa byłaby trzymana na zewnątrz, a tylko rozkładana w momencie, kiedy wiemy, że ma się tutaj odbyć mecz piłkarski lub mecz rugby albo futbolu amerykańskiego.
Operatorzy aren mają 2 miesiące, by udowodnić Europejskiej Unii Piłkarskiej, że potrafią wyręczyć naturę, którą sparaliżowali budowniczowie stadionów.
Murawa musi być doskonałej jakości i ja zapewniam, że murawa na czterech polskich stadionach podczas turnieju będzie bardzo dobra i na pewno nie będzie żadnych z nią problemów.
Jak przystało na areny wielofunkcyjne, nowe stadiony gościły już nie tylko piłkarzy. We Wrocławiu walkę Tomasza Adamka z Witalijem Kliczką, Monster Jam i występ George'a Michaela podziwiał komplet widzów.
Wielkie gwiazdy, jak widać, chętnie przyjeżdżają do Polski. Teraz mają już gdzie koncertować. Do tej pory mogliśmy im pokazać tylko jakiś kawałek pola, gdzie budowano sceny. W tej chwili mamy piękne obiekty, gdzie jest piękne zaplecze, gdzie gwiazda może się czuć naprawdę komfortowo i nasi goście również.
Oczywiście jesteśmy otwarci również na gości prywatnych, przyjęcie, spotkanie rodzinne, urodziny, wieczór panieński, kawalerski. Wszystko to można na stadionie zaaranżować.
Jedno jest pewne, aby stadiony przynosiły zysk, ich operatorzy muszą nieustannie szukać wpływów.
Z samych imprez masowych ten obiekt nie zarobiłby na takie codzienne funkcjonowanie. W związku z tym mamy kilka sal konferencyjnych. Zorganizowanie konferencji z widokiem na murawę to jest coś wyjątkowego, co na pewno wyróżnia tego typu obiekty z centrów konferencyjnych.
Jednego dnia mamy mecz piłki nożnej, drugiego dnia możemy zrobić koncert, trzeciego możemy zaprosić wycieczkę i zarobić na tym kilka złotych, ale zawsze to jest wpływ do kieszeni stadionu i to pozwala na to, żeby stadion na siebie zarobił.
Na stadionach, gdzie swój dom mają drużyny piłkarskie, najprostszym pomysłem biznesowym jest, tak jak w Gdańsku, klubowy pub. Kibice Lechii zaglądają do T29 Bar przy okazji najważniejszych wydarzeń sportowych w kraju i na świecie, bądź po prostu na obiad czy drinka.
Jedynym stadionem, na którym nie gra żaden klub, który nie jest domem klubu sportowego, jest Stadion Narodowy. Tutaj rzeczywiście projekt biznesowy musi być bardzo, bardzo dobrze skonstruowany.
Ja uważam, że to jest zaleta, a nie kłopot. Z naszego punktu widzenia drużyna, która gra regularnie, zabiera, w cudzysłowie oczywiście, czasami termin koncertu mega gwiazdy. Gwiazda pokroju Madonny nie przesunie swojego koncertu jeden dzień, tylko dlatego, że drużyna tego właśnie dnia rozgrywa swój mecz.
To jedyne miejsce, które może przestraszyć gości ze świata.
Krajobraz księżycowy wokół stadionu we Wrocławiu raczej nie zniknie na czas Mistrzostw Europy. Mimo to na ostatniej prostej przed turniejem wszystkie areny Euro 2012 są gotowe. Czekają je tylko prace kosmetyczne.
Możemy być dumni z naszych stadionów, są to prawdziwe dzieła sztuki. Na tych stadionach w Polsce zostaną rozegrane najlepsze Mistrzostwa Europy w historii rozgrywek.
Ładny kraj z dobrymi stadionami, już gotowymi do turnieju. Macie wszystkie argumenty, by zorganizować udane mistrzostwa i wierzę, że tak się stanie, że kibice spędzą tu świetny czas.
Można było zrobić pewne rzeczy na niektórych miastach lepiej, ale generalnie nie musimy się wstydzić żadnego z tego stadionu, ani Narodowego, ani tego we Wrocławiu, ani w Gdańsku, ani w Poznaniu. W Poznaniu może nie jest to najlepszy stadion, można było tam wiele rzeczy zrobić lepiej, ale na pewno pod tym względem nie będziemy źle wyglądać.
Najśmieszniejsze w tym wszystkim jest to, jak my Polacy słabo oceniamy swoje prace. Postęp jest po prostu niewyobrażalny. Może to są za duże słowa, to jest zmiana cywilizacyjna. Super sprawa.